Witaj, kochany przyjacielu. Właśnie nadszedł nowy świt, a my jesteśmy tu razem, by oddać ten dzień temu, który jest źródłem wszelkiej nadziei. Wiedz, że nie obudziłeś się przypadkiem o tej porze. O 6 rano, kiedy świat powoli zaczyna się budzić do chaosu, my wybieramy ciszę, wybieramy obecność, wybieramy modlitwę. Czy obudziłeś się dziś z ciężarem w sercu? Z lękiem, który szepcze, że ten dzień będzie taki sam jak wczoraj? Czy czujesz ten chłód niepokoju, który próbuje odebrać ci spokój, zanim jeszcze wstaniesz z łóżka, zanim dotkniesz podłogi? Znamy to uczucie. To jest ciężar wczorajszego dnia, lęk o jutro i szept z przeszłości, który próbuje przekonać cię, że twoja historia jest już napisana, że jesteś uwięziony w kole powtarzających się problemów. Nie jesteś sam. Tysiące serc budzą się teraz razem z tobą, szukając tej samej łaski, tego samego pocieszenia, tej pewności, że Bóg jest z nami. Właśnie teraz zrób coś ważnego. Zanim zaczniemy modlić się głębiej, jeśli czujesz, że ta chwila jest dla ciebie cenna, jeśli odnajdujesz tutaj pocieszenie, pozwól, że poproszę cię o mały gest wiary i wsparcia. Zasubskrybuj nasz kanał. To prosty gest, ale pomaga nam dotrzeć do tych, którzy tak jak ty potrzebują usłyszeć ten głos nadziei o 6 rano. Potrzebują usłyszeć, że z każdej klęski może narodzić się zwycięstwo. Jeśli zechcesz, podziel się swoją historią w komentarzu. Niech będzie świadectwem tego, jak Bóg działa. Dziś skupimy się na uwolnieniu. Wiele rzeczy niesiemy, które nie są nasze. To są ciężary dziedziczone, nienazwane lęki, trudne wzorce, które powtarzają się w naszej rodzinie z pokolenia na pokolenie. Strach o pieniądze, powtarzające się trudności w relacjach, choroby, które wydają się być przekazywane w genach, poczucie niewystarczalności, które ciążyło już na naszym ojcu i matce. Czasem czujemy, że jesteśmy związani niewidzialnymi łańcuchami, z którymi walczyli nasi rodzice i ich rodzice, i wierzymy, że ta walka jest naszym przeznaczeniem. Musisz usłyszeć to wyraźnie. To nie jest twoje przeznaczenie. Twój ojciec ma inny plan. Zamknij oczy. Weź głęboki, powolny oddech. Pozwól, by cały ciężar, który przynieśliśmy ze sobą, opadł z twoich ramion w tej świętej chwili. Nie musisz być silny, kiedy stoisz przed Bogiem. Możesz być słaby, zmęczony, obciążony. Bóg zaprasza nas do modlitwy nie po to, abyśmy udowodnili naszą doskonałość, ale byśmy złożyli nasz ból u stóp krzyża i odebrali Jego pokój.
To jest ta chwila, w której otwieramy serce na prawdę, która stanowi fundament naszej wiary. Bo ja znam zamiary, jakie mam co do was, wyrocznia Pana, zamiary pełne pokoju, a nie zguby, aby zapewnić wam przyszłość, jakiej oczekujecie. Teraz, w głębokiej ciszy poranka, chcemy wejść w modlitwę. Drogi Ojcze, Wszechmogący Boże, jesteśmy tu o świcie, stajemy przed Tobą w naszej słabości, ale gotowi na Twoją niezrównaną moc. Przychodzimy do Ciebie, bo wiesz dokładnie, co dźwigamy. Widzisz tę samotność, ten lęk o przyszłość, tę pustkę, którą próbowaliśmy wypełnić rzeczami, które nie mają znaczenia. Przepraszamy za naszą niewiarę i za chwile, w których uznaliśmy, że nasza przyszłość jest zdeterminowana przez błędy przeszłości, przez dziedzictwo naszych przodków, a nie przez Twoją obietnicę. W tej modlitwie oddajemy Ci wszystko, co próbuje nas obciążać. Oddajemy Ci lęk, każdy niepokój o to, czy starczy nam sił, czy starczy nam pieniędzy, czy starczy nam miłości. Oddajemy Ci te ciche, podstępne obawy, które sprawiają, że czujemy się niegodni. Dziś, w imieniu Jezusa Chrystusa, prosimy o akt duchowego uwolnienia. Prosimy o zerwanie każdego łańcucha, który trzyma nas w miejscu bólu. Zerwanie każdego przekleństwa finansowego, które blokuje nasz rozwój, które sprawia, że pracujemy bez wytchnienia, a mimo to nasze ręce pozostają puste. Ojcze, uwolnij nas od biedy i braku. Daj nam mądrość i możliwość, abyśmy mogli żyć w obfitości, którą nam obiecałeś. Zerwij, Ojcze, przekleństwo choroby, które atakuje nasze ciało, które osłabia nasze siły i próbuje ukraść nam radość życia. Prosimy o uzdrowienie fizyczne i emocjonalne, byśmy mogli poczuć Twoją ożywczą moc w naszych kościach i w naszym umyśle. Uwolnij nas od dziedzictwa strachu, lęku, depresji i niepokoju, które mogły być przekazane nam przez nasze rodziny. Złam wzorce złych relacji, kłótni, niezgody i rozłamu, które niszczą nasze domy. Modlimy się, by Twoje słowo stało się naszą jedyną, niepodważalną historią. Wierzymy, że krew Chrystusa ma moc. Ma moc, by wymazać stare linie, by zresetować nasz duchowy kod, by nadać nam nowy początek, niezależnie od tego, co działo się wcześniej. To, co było złe, co było ciężkie, co było toksyczne, dziś zostaje przerwane. Odrzucamy myśl, że jesteśmy skazani na porażkę. Odrzucamy dziedziczenie porażki. Przyjmujemy dziedzictwo zwycięstwa, które dałeś nam w Synu. Od tej chwili to nie historia naszych przodków nas definiuje, ale Twa obietnica i Twoje zamiary. Zamiary pełne pokoju, które mają nam zapewnić przyszłość pełną oczekiwań. Dziś jest dzień, w którym wstajemy i mówimy: to się kończy. Zaczynam nowe życie.
Użyj tego dnia, aby pokazać nam, jak wielkie są Twoje plany dla nas. Daj nam siłę do zerwania z tym, co nas niszczy, i odwagę do przyjęcia tego, co nas buduje. Ojcze, dziękujemy Ci, że słyszysz naszą modlitwę. Dziękujemy Ci za ten moment uwolnienia. Teraz, kiedy złożyliśmy te ciężary i te łańcuchy u Twoich stóp, czujemy, jak światło nadziei wlewa się w nasze serca. Nie pozwól, abyśmy znów podnieśli to, co już zostało zniszczone. Daj nam jasność, abyśmy zrozumieli, że w Tobie nie ma już miejsca na stare przekleństwa. Jest tylko miejsce na błogosławieństwo. Łańcuchy u Twoich stóp, czujemy, jak światło nadziei wlewa się w nasze serca. Nie pozwól, abyśmy znów podnieśli to, co już zostało zniszczone. Daj nam jasność, abyśmy zrozumieli, że w Tobie nie ma już miejsca na stare przekleństwa. Jest tylko miejsce na błogosławieństwo. Ojcze Niebieski, dzisiaj rano, tuż przed wschodem słońca i przed pędem dnia, wybieramy Twoją obietnicę ponad każdy powtarzający się koszmar. Wyrzekamy się tego cichego szeptu, który próbuje nam wmówić, że nasze porażki są dziedziczne, że jesteśmy skazani na powtarzanie błędów naszych rodziców, dziadków, czy nawet dalszych pokoleń. Oni mieli swoje ciężary i swoje walki, ale my, Panie, mamy nowe przymierze. My jesteśmy ukryci w Chrystusie. Prosimy Cię, złam w nas tę mentalność ofiary, mentalność niewolnika, która wciąż szuka winy w przeszłości, zamiast patrzeć na wolność, którą nam ofiarowałeś. Wiemy, że każda modlitwa wypowiedziana z wiarą o tej porze ma moc przenoszenia gór. Dlatego z całą ufnością, jaką potrafimy zebrać w naszych zmęczonych sercach, deklarujemy, że nie jesteśmy już naznaczeni strachem, chorobą, brakiem czy nieszczęściem. W tej nowej godzinie akceptujemy i przyjmujemy pełnię życia, którą nam ofiarowałeś na krzyżu. Wierzymy, że w Jezusie Chrystusie zostaliśmy odkupieni od wszelkiego prawa przekleństwa, aby stać się dziedzicami błogosławieństwa. To jest nasza nowa tożsamość, nasz niezbywalny stan. Boże, dziękujemy Ci, że nie dałeś nam ducha lęku i bojaźni, ale ducha mocy, miłości i trzeźwego myślenia. Nie stworzyłeś nas po to, byśmy byli więźniami okoliczności, ani byśmy żyli w ciągłym strachu przed tym, co się wydarzy. Twoje słowo w Księdze Jeremiasza 29:11 jest dla nas nie tylko pięknym wersetem, ale solidną obietnicą i planem działania na ten dzień i całe nasze życie. Znam zamiary, jakie mam względem was. Zamiary pokoju, a nie zguby, aby zapewnić wam przyszłość i nadzieję.
To nie jest tylko nadzieja na niebo po śmierci. To jest nadzieja na zwycięstwo tu i teraz, w poniedziałek, we wtorek, w każdym dniu, który niesie ze sobą swoje wyzwania. Naucz nas, Panie, ufać tym Twoim zamiarom. Pomóż nam odrzucać wątpliwości, które podsuwa nam wróg, próbując nam wmówić, że te plany są przeznaczone dla kogoś innego, dla ludzi bardziej świętych, bardziej zamożnych lub bardziej utalentowanych. Uświadamiamy sobie, że Twoje plany pokoju są dla nas, dla prostych ludzi, którzy każdego ranka potrzebują Twojej siły, by stawić czoła codzienności. Duchu Święty, napełnij nas odwagą i jasnością umysłu. Kiedy zaczniemy ten dzień, pomóż nam podjąć mądre decyzje, które wzmocnią nasze błogosławieństwo, zamiast je osłabiać. Pomóż nam widzieć możliwości, a nie przeszkody. Niech ta modlitwa nie będzie tylko chwilą wzruszenia, ale niech stanie się paliwem na resztę dnia, kiedy ogień, który rozpaliłeś w nas rano, zacznie przygasać w obliczu frustracji czy zmęczenia. Przypomnij nam o wolności, którą dziś rano otrzymaliśmy. Przypomnij nam, że nasza wiara nie jest oparta na naszych uczuciach, ale na Twojej niezmiennej prawdzie. Prosimy Cię teraz o konkretne błogosławieństwo dla tego dnia. Błogosław nasze ręce w pracy, aby wszystko, czego się dotkną, rozkwitało. Błogosław nasze finanse, abyśmy mieli więcej niż wystarczająco i mogli być narzędziem błogosławieństwa dla innych. Błogosław naszą rodzinę i nasze relacje, aby miłość i cierpliwość panowały w naszych domach, a stare, bolesne wzorce komunikacji zostały na zawsze zerwane. Niech nasze dzieci, nasi współmałżonkowie i nasi bliscy zobaczą w nas dzisiaj żywe świadectwo Twojej przemieniającej mocy. Jeśli w naszym ciele jest jakakolwiek słabość, jakikolwiek ból, który wciąż jest echem starych problemów lub przekleństw, prosimy Cię, Ojcze, o uzdrowienie. Wierzymy, że w ranach Chrystusa znaleźliśmy zdrowie. Niech Twoja uzdrawiająca moc przepłynie przez nasze ciała, przywracając wigor i siłę, tak abyśmy mogli służyć Ci z całą energią, na jaką nas stać. Prosimy o radykalne uzdrowienie emocjonalne, byśmy nie nieśli już ciężaru starych uraz, goryczy czy żalu. Uczyń nas, Panie, ludźmi przebaczenia i pokoju. Mój drogi przyjacielu, który modlisz się ze mną w tej godzinie, wiedz, że nie jesteś sam. Twoja walka kończy się teraz. W tej modlitwie, w obecności Boga, odrzuciliśmy ciężar przeszłości. Wychodzimy z tej godziny modlitwy z nową, niezachwianą pewnością. Nasz los nie jest zdeterminowany przez błędy, które popełniliśmy, ani przez historię, z której pochodzimy. Nasz los jest zapisany w Księdze Życia Baranka. Jesteśmy wolni, kochani, i zabezpieczeni w Bożej łasce. W imieniu Jezusa przyjmujemy tę wolność. Wyruszamy w ten dzień spokojem, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Wychodzimy stąd uzbrojeni w Słowo, a Duch Święty idzie przed nami, prostując nasze ścieżki.
Nie ma znaczenia, co przyniesie ten dzień. Mamy Chrystusa, a w Nim jesteśmy więcej niż zwycięzcami. Teraz z tym pokojem w sercu możemy wyruszyć. Nie musimy się martwić, nie musimy się lękać. Idziemy żyć naszym dniem, wiedząc, że Bóg w pełni kontroluje naszą przyszłość, która jest przyszłością pokoju i nadziei. Niech Jego łaska Cię prowadzi, niech Jego miłość Cię osłania. Pamiętaj, jesteś ukochanym dzieckiem wszechmogącego Boga. Jeśli czujesz, że ta modlitwa dotknęła Twojego serca i że stare łańcuchy pękły dziś rano, nie trzymaj tego dla siebie. Proszę, podziel się tym. Zostaw w komentarzu swoje świadectwo. Napisz po prostu: jestem wolny, wolna w Chrystusie. To wzmocni Twoją wiarę i pomoże innym, którzy wciąż walczą w ciemności. A jeśli jeszcze nie dołączyłeś do naszej rodziny wiary, serdecznie Cię zapraszam. Zasubskrybuj nasz kanał. Budujmy razem tę społeczność nadziei. Idź w pokoju, mój drogi bracie i siostro. Dziś jest Twój dzień zwycięstwa. Amen.